Czujesz się, jakbyś miał sześćdziesiąt lat, pomimo że masz tylko trzydzieści osiem? Zasypiasz zmęczony, a budzisz się jeszcze bardziej zmęczony? Ćwiczysz, jesz w miarę okej, ale lustro dalej z tobą nie współpracuje? To nie twoja wina, ale to twoja odpowiedzialność. Bo dzisiaj pokażę ci coś, czego nikt ci wcześniej nigdy nie powiedział. Czyli dlaczego twój układ nerwowy działa jak przeciążony serwer dwadzieścia cztery na dobę w trybie przetrwania. Jak brak mięśni równa się brak testosteronu, czyli więcej tłuszczu i zero męskości. I czemu to nie kawa jest problemem, tylko cukrowy rollercoaster, który kończy twoją energię o jedenastej. Ale to dopiero początek. Ten film to nie są porady typu jedz więcej warzyw. To psychologiczna mapa, która pokaże ci, co cię wypala, dlaczego twój organizm się poddaje i co dokładnie zrobić, żeby odzyskać formę, energię i kontrolę. I w połowie filmu ujawnimy, jakie dwa nawyki zabijają regenerację, nawet jeżeli śpisz siedem godzin. I pod koniec dowiesz się, dlaczego forma nie rośnie mimo treningów i diety i co dokładnie robisz źle. A jeśli jesteś tu pierwszy raz, to ja nazywam się Adrian Wyszomirski, jestem trenerem personalnym i pomagam facetom po trzydziestce zrzucić brzuch, odzyskać teścia i znów poczuć się jak facet, a nie jak wrak. Więc koniecznie zostań do końca, bo ten film może być dokładnie tym, czego szukałeś przez ostatnie trzy, pięć, a może nawet dziesięć lat. Bo kiedyś takiej wiedzy nie było za darmo. Zaufaj. Gotowy na pierwszy cios prawdy? To wchodzimy w punkt pierwszy jak masło, czyli zajechany układ nerwowy, kortyzol dwadzieścia cztery na dobę. Twój organizm nie zna różnicy między powiadomieniem na Messengerze, na Slacku, na LinkedInie, a tygrysem z dżungli. Ale ty go karmisz i jednym, i drugim, od rana do nocy. Bo tak działa kortyzol. Tysiąc spraw na głowie, ciągły hałas, permanentne muszę coś ogarnąć. Każde powiadomienie równa się mikrostres. Każdy dzień bez pauzy to kolejna cegła na twoim układzie nerwowym. Efekty? Sen jak po ciężkiej imprezie, brak regeneracji mimo że nic nie robiłeś takiego męczącego i zero energii już o piętnastej i potrzeba kawy numer cztery lub pięć. I to nie brak snu cię zabija, tylko to, że cały dzień jesteś w trybie przetrwania, a organizm w trybie przetrwania nie buduje. On tylko walczy. Bo przewlekły stres aktywuje tak zwaną oś H P A, czyli podwzgórze, przysadka, nadnercza. I ta oś ratuje ci życie w sytuacji zagrożenia. Ale jeżeli aktywujesz ją czterdzieści razy dziennie, to twój organizm zaczyna się sypać. Pomyśl o tym tak, jeżeli przez pięć dni nie wyłączysz telefonu z aplikacjami, to się zawiesi. A jeżeli przez pięć lat nie wyłączysz swojej głowy, to zawiesza się twoje ciało. Ale to dopiero początek, bo gdy twój kortyzol wariuje, to testosteron leci prosto w dół, a wtedy zaczyna się błędne koło, z którego bardzo ciężko wyjść. I przechodzimy do drugiego punktu, czyli zero mięśni równa się zero teścia. Bo nie chodzi o to, żeby być wielkim chłopiem, chłopem albo kulturystą. Chodzi o to, żeby twoje ciało nie zachowywało się jak sześćdziesięcioletni wrak. Bo właśnie tak działa to błędne koło. Nie ćwiczysz, czyli tracisz mięśnie. Mniej mięśni, mniej testosteronu. Mniej testosteronu, więcej tłuszczu. Więcej tłuszczu, jeszcze mniej testosteronu. I pętla się zapętla. I zanim się zorientujesz, nie masz siły, nie masz napędu i nie masz siebie, bo się zatraciłeś i zgubiłeś.
I co mówi nauka na ten temat? Po trzydziestce mężczyźni tracą średnio jeden procent testosteronu rocznie. Brak treningu siłowego równa się turbo przyspieszenie tego procesu. Do tego tkanka tłuszczowa zwiększa aromatyzację testosteronu do estrogenu, czyli zaczynasz zmieniać się w kogoś, kim nie chcesz być. A teraz dobra wiadomość. Trening siłowy to naturalny booster testosteronu. Budujesz mięśnie, to zwiększasz z automatu jego produkcję. I bonus? Poprawiasz insulinowrażliwość, samopoczucie i libido. Cytat do narracji? I mięśnie to nie tylko wygląd, tylko to hormony, to energia i to broń przeciw starzeniu się. Ale nawet jeśli ćwiczysz, to sam możesz sabotować swoją energię, bo jeżeli twój dzień to kawa plus rogalik, to za chwilę wejdziesz w cukrowy rollercoaster, z którego nie ma wyjścia bez zderzenia ze ścianą. I przechodzimy do punktu trzeciego, czyli cukrowy rollercoaster, czyli energia, która kończy się o jedenastej. I wyobraź sobie, masz tu talerz i na nim jest kawa, rogalik i telefon w ręce. I to nie jest śniadanie, stary, to jest zjazd w przepaść, bo wygląda to tak. Szybkie węgle, glukoza w górę, insulina jeszcze szybciej w górę, a potem? Potem wszystko to leci w dół, zjazd, mgła mózgowa w głowie, senność, drażliwość. I co robisz dalej? Kolejna kawa, kolejny batonik i znowu zjazd. I tak w kółko. Efekt? Do południa twój mózg się poddaje, bo twoje ciało prosi o reset, a ty zaczynasz kwestionować wszystko, nawet sens tego, co robisz. I teraz ważne, insulinooporność nie jest chorobą grubych. To skutek stylu życia, to zbyt częste bomby cukrowe, przez co organizm przestaje reagować. I co się wtedy dzieje? Ciągłe zmęczenie, mgła mózgowa, problemy z koncentracją, brak efektów mimo diety. I nie potrzebujesz lepszej kawy, ani mocniejszej kawy. Nie potrzebujesz woseby. Potrzebujesz stabilnej gospodarki cukrowej. Ale jest coś jeszcze gorszego niż insulinooporność, bo nawet jeśli dobrze jesz, trenujesz i śpisz, to jeśli brakuje ci celu, to wszystko i tak rozleci się po cichu. I przechodzimy do punktu czwartego, czyli zero celu równa się zero siły życiowej. Możesz mieć mięśnie, możesz mieć dietę, ale jeśli nie masz celu, to i tak padniesz, bo energia nie bierze się z kawy, bierze się z kierunku, z poczucia sensu, z tego, że wiesz, po co wstajesz rano. Ale co widzimy u większości facetów po trzydziestce? Praca, dom, obowiązki i tak w kółko. Życie to lista zadań, zero ekscytacji, zero pasji, zero misji. Efekt? Psychika więdnie. Ciało przestaje współpracować, czujesz się jak zombiaczek, niczego nie chce ci się bardziej niż właśnie tego, czego potrzebujesz najbardziej. I co mówi nauka? Brak poczucia celu koreluje z wyższym ryzykiem depresji, niższą odpornością na stres, gorszym zdrowiem metabolicznym i skróconą długością życia. A u efektów depresja często wygląda inaczej, bo ty nie płaczesz, stary, jak masz depresję. Nie, nie żalisz się do koleżaneczek, jak twoja luba, tylko po prostu wycofujesz się z życia i robisz się cichutki. A później znikasz, jak dojdzie do najgorszych wydarzeń, których, o których nie chcesz pewnie myśleć, co? I wtedy znikasz. Bo facet bez celu to jak auto bez silnika. Może i ładne, ale stoi. Ale jest jeszcze coś, Bo nawet jak odejdziesz swój cel, to możesz nie mieć w ogóle energii, żeby iść za tym celem. Dlaczego? Bo odbierasz sobie najważniejsze narzędzie regeneracji. Czyli punkt piąty, sen, którego sam sobie nie dajesz. Bo wiesz, albo siedzisz na tym TikToku, albo na facebookowych rolkach, albo przed telewizorem. I najlepsze jest to, że nie masz imprezy, nie masz jakiegoś melanżu, a i tak nie śpisz. Brzmi znajomo? Zarywasz wieczory, bo to jedyny czas dla siebie. Ale rano budzisz się jak wrak. I znowu kawa, funkcjonowanie na oparach, zero energii na trening, na życie, na siebie. I psychologia ma na to nazwę, kolego. Revenge Bedtime Procrastination, czyli odkładanie snu, żeby odebrać sobie czas, którego brakowało w ciągu dnia. Efekty niedospania? Spadek testosteronu, pogorszona regeneracja mięśni i mózgu, problemy z koncentracją, nastrojem i libido, większy apetyt, mniejsza wrażliwość insulinowa i brak ochoty na cokolwiek. I to nie dzieci ani melanże zabierają ci sen, tylko twoje głupie wybory. A co jeżeli śpisz sześć godzin, więc niby jest wszystko ok? Liczy się nie tylko ilość snu, ale jego jakość jest dużo ważniejsza. Jeżeli twój mózg nie wchodzi w głębokie fazy snu, to regeneracja nie zachodzi, nie ma bata. I zamiast odbudowy ciała masz ciągłe zmęczenie i rozdrażnienie. Więc musisz sobie uświadomić, że sen to fundament, a nie luksus. Brak snu to forma autoagresji, tylko że rozłożona w czasie. Ćwiczysz, jesz dobrze, a forma stoi? To mogą być te trzy rzeczy, które cię sabotują. Więc koniecznie zobacz ten film po tym odcinku, znajdziesz go na moim kanale i tutaj. Ale teraz najgorsze, bo nawet jeżeli ogarniasz sen, dietę, trening i regenerację, to i tak wszystko może pójść na marne. Jeżeli całymi dniami nie ruszasz się w ogóle. Przechodzimy do punktu szóstego, czyli brak ruchu równa się spadek wszystkiego. I ty nie jesteś zmęczony życiem, jesteś zmęczony brakiem życia w swoim ciele. Bo jeżeli siedzisz osiem dziesięć godzin dziennie, to twój kręgosłup cierpi i cię nienawidzi. Mięśnie zanikają, krążenie spowalnia, a ty czujesz się, jakbyś miał sześćdziesiąt lat. I to nie wiek cię postarza, stary, tylko twój styl życia. Co się dzieje, kiedy siedzisz za dużo? Osłabiona wentylacja płuc, skrócone zginacze bioder, zaburzenie pusta- postawy, gorsze krążenie i metabolizm i podwyższone ryzyko cukrzycy i chorób serca. A teraz kontrast. Tylko trzydzieści minut ruchu dziennie może dosłownie cofnąć zegar biologiczny. To ci poprawi wydolność, metabolizm, nastrój, sen, seks i odporność. Bo ruch to twój naturalny lek. Codziennie, bez recepty. I to za darmo. A ty nim gardzisz. Bo jak coś jest darmowe, to się tego tak nie docenia, co? Więc stary, zacznij się ruszać, zanim nie będziesz w stanie się w ogóle ruszyć. Bo na co czekasz? I nagrałem film o właśnie o codziennej aktywności fizycznej. I tam właśnie omawiam, dlaczego brakuje ci najważniejszego spalacza, czyli ruchu poza życiem. Tu masz linka. I teraz po tym wszystkim możesz za- zapytać: okej, Adrian, ale skoro wszystko ma znaczenie, to od czego ja mam zacząć w ogóle?
I właśnie to Ci pokażę w ostatniej części tego filmu. Przechodzimy do ostatniego punktu, czyli odzyskaj kontrolę od dzisiaj, bo ten film nie był o stresie, ani o śnie, ani o cukrze. Ten film był o tobie, stary. Bo jeśli dotrwałeś do tego momentu, to znaczy jedno. Masz już dość tego, jak się czujesz. Masz dosyć bycia zmęczonym, przeciętnym, zagubionym i masz dość życia na autopilocie. Ale masz coś, czego nie miałeś wcześniej. Zrozumienie, mapę i pytanie, którego nie da się już wyciszyć i zagłuszyć. Czyli co dalej? I oto trzy konkretne kroki, które możesz zrobić już dzisiaj. Zacznij od najłatwiejszego do wygrania pola, czyli nie musisz zmieniać całego życia, tylko zacznij od snu, od trzydziestu minut spaceru, od posiłku z białkiem, gdzie do posiłku po prostu dorzucasz głupi serek wiejski. I zacznij tam, gdzie jest najłatwiej o mikrozwycięstwo. Do tego weź głupią kartkę, napisz sobie od jeden do trzydziestu jeden i po prostu każdego dnia, gdy wygrasz, gdy poprawisz sen, robisz ptaszka. Dodasz białko do posiłku, ptaszek. Zrobisz trzydziestominutowy spacer, ptaszek. To takie proste. Druga rzecz, czyli wyłącz hałas. Telefon zostaw na godzinę, odłóż go, weź kartkę i zapisz, co cię wkurwia, zapisz, co cię męczy i co chciałbyś zmienić. Zacznij to widzieć, bo dopóki nie widzisz, to nic się nie zmieni. Dopóki nie przyznasz przed sobą, że jest tragedia i że coś cię wkurza i że coś wymaga zmiany, to ty nigdy tego nie zmienisz. Nigdy. I trzecia rzecz, zbuduj swój plan albo skorzystaj z mojego. Sam możesz miotać się miesiącami, albo możesz skorzystać z czegoś, co już działa. I tu właśnie wchodzi program Redukcja Pro. Przez dwanaście tygodni trenujesz jak facet, jesz jak facet i odzyskujesz ciało, energię i tożsamość. I zrzucasz od sześciu do dwunastu kilogramów, budujesz estetyczną sylwetkę i odzyskujesz kontrolę. Bez kardio i głodówek. Umów rozmowę w linku z opisu, jeżeli to ma sens dla ciebie.